Hej kochani, witam Was bardzo cieplutko na moim kanale w kolejnym odcinku ze zdrapkami. Dzisiaj przychodzę do Was z takimi zdrapkami, które polecił mi jeden z Was. Bardzo serdecznie tutaj Tobiaszowi dziękuję za polecenie mi tych zdrapek. Oczywiście pozdrawiam Cię bardzo serdecznie, a Tobiasz zaproponował mi, abym e, dodała nowe zodiaki, które jeszcze się na moim kanale nie pojawiały. Dzisiaj mam je o łącznej wartości dziesięć złotych. I mam tutaj moje, mój znak zodiaku, czyli bliźnięta. Ja się urodziłam dziewiętnastego czerwca. Dajcie znać w komentarzu, jaki jest Wasz znak zodiaku. Mam też koziorożca, wodnika, ryby i pannę. Więc tak, dzisiaj pięć zdrapek o łącznej wartości dziesięć złotych. No i tutaj, jeśli wybiję w dniu dzisiaj, pod dzisiejszym odcinkiem trzysta łapek w górę, to jutro pojawia się nowy zdrapkowy odcinek, więc tutaj wszystko zależy od Was. A ja Was bardzo serdecznie zapraszam do mojego stołu. Przekonajmy się, czy zodiaki dadzą nam dzisiaj jakąkolwiek wygraną. No i dobra kochani, może bliźnięta zostawmy sobie na koniec, bo to mój znak, a tutaj lećmy po kolei. Jako pierwszego mamy koziorożca. No i tutaj musimy znaleźć trzy takie same kwoty i wygrać tę kwotę, albo znajdź trzy razy taki, wiecie, zawiasek, czyli wygraj dwadzieścia złotych. On się trochę różni od tego poprzedniego, bo tutaj były, wiecie, były jakiś jeszcze bonus, a tutaj go nie ma. Więc co? Lecimy, mamy dwa złote. O, może zdrapka nam się zwróci. cztery złote i pięćdziesiąt tysięcy. Lecimy dalej. cztery dyszki, czterysta pięćdziesiąt złotych i czterysta pięćdziesiąt złotych, więc no nie wiem, czy tutaj jakieś szanse na wygraną są. Mamy drugą dwójkę, więc mamy dwa razy po czterysta pięćdziesiąt i dwie dwójki. Czy nam się coś z tych tutaj liczb trafi? Osiemdziesiątka i uwaga, ostatnia szansa chyba w koziorożcu. Mamy, o, mamy dwójeczkę, więc mamy tutaj dwa złote wygrane, czyli zdrapka nam się zwróciła. Tutaj trzy razy S, które nam potwierdza, że mamy wygraną. Bardzo fajnie. Pierwsza zdrapka i dla nas już szczęśliwa. Kolejna zdrapka, mamy wodnik. Nie zapomnijcie napisać w komentarzu, jaki jesteście znak zodiaku. O, i tutaj mamy jak tam. Zaczynamy od dwójki. cztery złote, czyli tak samo jak w poprzedniej zdrapce, tam było pięćdziesiąt, a tu będzie druga dwójka, więc tutaj mamy sporą szansę na dwójeczkę. czterysta pięćdziesiąt złotych O, i zobaczcie, kolejna dwójka do nas trafiła, bardzo fajnie. O, i mamy tutaj e, tą galaktykę. O, to nie był znak e, koziorożca, tylko galaktyka. Więc tak, mamy galaktykę, ale ona musi się nam trafić ile? Trzy razy, żeby wygrać dwadzieścia złotych. Więc wiemy, że dwójkę na pewno mamy. O, myślałam, że tutaj mamy trzecią czwórkę, ale to jest niestety czterdziestka. No i ostatni symbol, druga czterdziestka. Więc co, tutaj ponownie mamy wygrane dwa złote, więc kolejna zdrapka nam się zwróciła. Bardzo fajnie. Teraz lecimy z rybami. Nie zapomnijcie o zostawianiu łapek w górę, gdyż, tak jak mówiłam, e, trzysta łapek w górę i jutro pojawia się kolejny zdrapkowy film. Oczywiście wy dacie mi na pewno znać, jakie zdrapki byście chcieli zobaczyć. Mamy czterdzieści złotych i galaktykę. No i oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, ten czerwony przycisk na dole ekranu z napisem subskrybuj, aby trafić do mojej youtuberkowej rodzinki i jeśli naciśniesz ten dzwoneczek obok napisu subskrybuj, będziesz dostawać powiadomienia o każdym moim filmie. A my tutaj już mamy drugą galaktykę, więc jest spora szansa na wygranie dwóch dyszek. No i czy te ryby okażą się dla nas aż tak szczęśliwe? Bardzo fajnie by było. No i co? Mamy czterdzieści, na razie wszystkie kwoty mamy inne, tylko właśnie jak widzicie mamy dwie galaktyki i fajnie by było, gdyby nam się tutaj trzecia pojawiła. Drugi raz czterysta pięćdziesiąt złotych i no niestety myślałam, że będzie galaktyka, ale niestety jej tutaj nie ma. Czwóreczka i no niestety dwie dyszki, więc tutaj się nie udało. Eee, zobaczymy literki kontrolne. Mamy B, A i N, więc one nas tutaj informują, że w tej zdrapce niestety się nie udało, więc mamy już dwie zdrapki na kupce z wygranymi, jedną przegraną, a my teraz idziemy do panny. I zobaczymy, czy ta panna nam dzisiaj da jakąś wygraną. pięć tysięcy złotych, pięćdziesiąt tysięcy, więc tutaj zaczynamy z grubej rury. O, i mamy galaktykę. Lecimy. cztery złote, dwadzieścia złotych i druga galaktyka. U, tutaj spore szanse, ale mam nadzieję, że to się nie zakończy tak jak w zdrapce poprzedniej, czyli niczym. Dyszka, czterysta pięćdziesiąt złotych. No i jak widzicie, to mamy wszystkie kwoty inne. I czy będzie trzecia galaktyka? Niestety nie będzie. Mamy drugie pięćdziesiąt tysięcy, więc niestety w Zodiaku pannie również się nie udało.
No i jak widzicie, mamy dwie zdrapki wygrane, dwie przegrane. Została nam ostatnia zdrapka bliźnięta, mój znak zodiaku. I tak, teraz tylko w nim pozostaje nam nadzieja, aby wyjść na zero, bo mamy na razie wygrane cztery złote, a w, przypomnę, że wkład to dziesięć złotych. I mamy galaktykę czterysta pięćdziesiąt złotych, dyszkę. Nawet dyszka nam by tutaj pomogła, bo byśmy mieli, no byśmy byli po prostu na plusie. Dwie galaktyki już mamy, pięćdziesiąt tysięcy, dwadzieścia złotych, no i niestety tutaj jest osiemdziesiąt. No i czy będzie ta trzecia galaktyka? Myślę, że będzie tak jak w zdrapkach poprzednich, że ona się nam tutaj nie pojawi, bo jak widzicie, tutaj też mamy wszystkie kwoty inne. I no niestety, jak widzicie, dwójeczka. Więc tak, literki kontrolne nam potwierdzają, że niestety tutaj wygranej też nie ma. Więc tak, trzy zdrapki przegrane, bliźnięta moja, e, mój znak zodiaku nie dał mi wygranej. I tutaj okazał się nam tylko wodnik i koziorożec szczęśliwy, gdzie udało nam się wygrać cztery złote. Więc dobra, kochani, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nie zapomnijcie, tak jak mówiłam, napisać, jaki wy jesteście znak zodiaku, jakie chcecie zdrapki zobaczyć w kolejnym odcinku. No i oczywiście nie zapomnijcie o łapce, aby po prostu kolejny odcinek się jutro pojawił. A ja tymczasem żegnam się z wami, życzę wszystkim miłego dnia, do zobaczenia wkrótce. Pa, pa!